Siema, jestem Psychopata, a to jest kolejny odcinek z... No jak widać będę słuchał rapu, tak. Po raz pierwszy w życiu będę miał kolegów, przynajmniej próbuję znaleźć kolegów. Słuchajcie wszyscy, to jest takie szybkie, szybkie, naprawdę szybkie ogłoszenie, w sumie taka bardzo, bardzo duża prośba. Słuchajcie, jeżeli ktoś z was umie montować, albo zna osobę, która umie montować filmy, naprawdę, to już da mi znać, napiszę w komentarzu pod, pod filmem albo na moim Discordzie, na prywatnym, naprawdę, albo, albo nawet na mojej grupie. Spingujcie mnie jak naprawdę możecie, po prostu tylko żeby ta osoba po prostu umiała montować filmy, naprawdę. Ja potrzebuję montażysty, żeby, żeby ta osoba po prostu mi, mi montowała po prostu filmy. Bo często przy, przeklinam, a to, a to wam też się bardzo nie podoba. Więc, więc ja was naprawdę błagam o to. Jak kogoś znacie, albo, albo nawet wy w tym jesteście dobrzy, naprawdę. Napiszcie do mnie, na, naprawdę, nie? Ja, ja teraz potrzebuję pomocy. Ktoś musi montować filmy. Ale, ale to już jest koniec dzisiejszych, dzisiejszych ogłoszeń. Ogłoszenia jest tak. Zostawcie suba, łapkę w górę, subskrypcję. Hmm. Dobra, bez komentarza. Wbijajcie na mojego Discorda. Udostępniajcie ten, ten film i kanał, żeby były po prostu większe zasięgi. A my to co? Let's go, nie? Mhm.
Let's go.
Mój net.
W tej grze już dziesięć lat, ty nie wiesz, jak jest u mnie. Kiedyś powód do beki, dzisiaj głowę noszę dumnie. Ty mordo weź to skumaj, jak na bicie lecę cudnie. Wsiadam do La Ferrari i wyjeżdżam na południe.
Ej, to jest dobre.
Link do zbiórki w opisie, przelej pęgę. Pokażemy razem, jaką mamy potęgę. Świat się obudzi, znów wszystko będzie pięknie. Propsy lekarze, dla was wyciągamy ręce. No cap, robię swój pierwszy rap. Śledzisz mnie jak pociąg śledził C J w G T A, wow. Jeśli pytasz o mój team, odpowiadam T K. Weź nie ściemniej, życie nie ma, tylko wciskaj przycisk graj. Do tej gry z wirusem może wbić każdy. Franklin w szafie ma więcej ciuchów niż Hajbis. Przed psami uciekam, furą mów mi drive mistrz. W napadach już dawno nosiliśmy te maski.
Moi drodzy, oto moja brzydka szesnastka, mam nadzieję, że wam się podobało i do zabawy nominuję oczywiście Shio, Ospano, Goldie oraz Willy Extreme. Czekam na wasze Hot sixteen, wow. I wyrwałem sobie słuchawki. Do
Dobra, a więc tak. Yy, to było na, naprawdę dobre. No, naprawdę, szanuję cię, gościu, za to, co zrobiłeś. Szanuję, yy, polecam. Naprawdę, yy, fajna nuta. Ale to już bardziej powiem w dalszej części po prostu filmu, gdzie już po prostu pójdę do kolejnej piosenki, tak? Na pewno, na pewno się mnie zapytacie. Psychopata, dlaczego, dlaczego nie reagujesz y, i oddzielnie i na, i na, i na, te, i na, i na te piosenki, bo, bo KALUCH na pewno, i na pewno jeszcze jaką, jakąś, jakąś nutę, nutę wypuścił. Tak, wiem o tym. Wypuści jeszcze, jeszcze jakąś nutę na, nutę na pewno. Nie jedną, nie dwie, nawet Nawet nie dziesięć, naprawdę dużo nut na, na pewno jeszcze wy, wypuści z, z Kowinem, ale dobra, słuchaj, słuchajcie teraz dalej. Ja po prostu chcę to nadrobić i dlatego po prostu to nagrywam, tak? Wszystkie te piosenki, bo nie, bo nie chcę mi się robić czterech filmów pod rząd, jakichś, nie wiem, ośm, ośmiominutowych, gdzie, gdzie wam przerywam jakieś osiem, osiem razy, tylko ja chcę zrobić to raz, a porządnie, żeby było. Dobra. To jest pierwszy po prostu ten, ten. To jest po prostu pierwsza muzyka razem KALUCH X Kowin, tak? Zobaczymy, jak to wyjdzie. Yy, znaczy ja, ja tego nie, nie słuchałem, nie, nie. Ja tego nie, nie słuchałem, ale skąd? To były ten, to były, to były Polska, Ukraina. Dokładnie. Tak to się nazywa. Zaufajcie mi. <laughs> Fajnie są w ogóle te, te, te postacie i beat.
Chciałbym kiedyś obrabować wielkie banki. Nie usłyszę po tym w radiu o tym wzmianki. Liczyć w setkach, tysi cały papier. La la la, Casa de Papel. Chciałbym kiedyś obrabować wielkie banki. Nie usłyszę po tym w radiu o tym wzmianki. Liczyć w setkach, tysi cały papier. La la la, Casa de Papel. Flex przed nią, bo lubi to stilo. Jest ciemno, ej, żyjmy tą chwilą. Jutro ten dzień, robimy wielki napad. Bang, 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 docenia mój zapał. Ona pyta, czy na serio takie plany. Maska Daliego, A L R z Bakany. No i co z tego, taki los mi dany. A my cały arsenał już dawno przygotowany.
Hmm, wpada w ucho.
Weź spinę i robimy na podgierce. Bo ja to osiedla jak podraga w moje serce. Chcę posiadać więcej forsy oraz fanów. Trap to moje życie, nawet jak numer do fanu, yo.
I fajnie wykonane.
To ta chwila, nie ma już odwrotu. Rozległy się strzały, wszyscy ludzie w szoku.
Hmm, fajne.
Chciałbym kiedyś obrabować wielkie banki. Nie usłyszę po tym w radiu o tym wzmianki. Liczyć w setkach, tysi cały papier. La la la, Casa de Papel. Chciałbym kiedyś obrabować wielkie banki. Nie usłyszę po tym w radiu o tym wzmianki. Liczyć w setkach, tysi cały papier. La la la, Casa de Papel.
Chciałbym Willisy mieć jak Tiger w garażu Aventador. Możesz mówić mi baler, od tych pięknych chwil dzieli mnie sejfu zamek. Ładunek podłożony, zaczynamy odliczanie. Ziomek, pakuj torby zgodnie z naszą misją. Jak będzie fajna kwota, to lota przed policją.
Ale, ale oni to dobrze się dopasowali, nie?
Chciałbym kiedyś obrabować wielkie banki. Nie usłyszę potem radio o tym wzmianki.
Sztos, serio.
Liczy w setkach, tysi cały papier. La la la, Casa del Papel. Chciałbym kiedyś obrabować wielkie banki. Nie usłyszę potem radio o tym wzmianki. Liczy w setkach, tysi cały papier. La la la, Casa del Papel. La la la, Casa del Papel.
Dobra, a więc ciąg dalszy będzie, to znaczy się będzie, <laughs> będzie. A więc co, ja wam powiem szczerze, że to mi się bardzo podobało. I ten głos Kalucha i w tej, i w tej, i w tej piosence, i to, i te jeszcze, i, i, i ta zmiana bitu, i ten, i ten głos Kalucha był tak dobrze dopasowany, że pierwszy raz, pierwszy raz w życiu słyszę, że coś jest tak dobrze do, dopasowane. I to jest ich pierwsza nuta, którą razem wy, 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 wypuścili i ma dwadzieścia, dwieście, dwieście dwadzieścia siedem tysięcy łap w górę. Ja się nie dziwię, sam dałem łapę w górę, a więc jeszcze się wypowiem, ale no, chyba każdy wie, co teraz chce, chce zrobić. A więc no, mówiąc o tamtej piosence jeszcze, i, znaczy ta część, którą teraz widzicie, to jest po prostu druga część, tak. I mówiąc jeszcze o tamtej piosence, to ta piosenka była naprawdę dobra. I bardzo mi wpada w ucho, na pewno będę teraz ją częściej trochę słuchał. Znaczy, no jak będę miał, miał czas, bo, bo jak Kaluch wypuścił Kosmos, to, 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 miałem, to miałem na to straszną zajawkę i to, i to, i to po prostu słuchałem tak bez, bez przerwy, tak bez przerwy cały, cały czas był po prostu replay. Nawet w całym świecie replay, tak, a więc no. A więc to jakoś nie ma dużego sensu, bo no, ile można słuchać tej samej piosenki w kółko i teraz, i teraz słucham bardzo, bardzo, może, bardzo mocnego hard, hard, bass, hard bassu angielskiego, tak, ale, ale, ale to już jest po prostu inna, inna część. I jak ktoś sobie pięć, pięć łapek w górę, i to wam wtedy po prostu zareaguje na te piosenki, które teraz słucham, taki, taki mocny angielski hard bass, nie? No oczywiście z teledyskiem. Z teledyskiem, żebym, że, że mógł, mógł co mówić. A to też jest dobry bardzo sprzęt, tylko i, i teraz mówię właśnie o tej i o tej piosence, którą teraz widzicie na ekranie, tak? Z tego co ja słyszałem, to to jest bardzo dobre. I bardzo wpada w ucho, tylko, tylko właśnie, że to ma bardzo, bardzo taki bardzo odmienny styl i w porównaniu do każdej piosenki poprzedniej. Przynajmniej z tego co ja słyszałem i z tego co właśnie co ja słyszałem, i to, i, i to, i to właśnie w porównaniu do, do, do tamtej piosenki, i to, to tutaj Kaluch śpiewał o wiele więcej, i bo po, po sobie szczerze, w tamtej piosence Kaluch śpiewał o wiele mniej. Ale dobra, lećmy, poczekamy, zobaczymy. Nie zapomnijcie, łapa w górę. Pięć, pięć łapek w górę, pokazuję wam piosenki, które słucham. Dobra, teledysk jest fajnie zrobiony. I to widać, że, że ten, ten, że jest, że jest nawiązanie do jedynki. Pierwszej części.
Kiedyś ponad prawem, dziś nie latam już towarem. Po co ziom, po co nas policja szuka dalej?
Wiksa na mojej plaży, Kowin znowu coś smaży. Każdy jest w stanie, o którym zawsze marzył.
Kiedyś ponad prawem, dziś nie latam już towarem. Po co ziom, po co nas policja szuka dalej?
Wiksa na mojej plaży, Kowin znowu coś smaży. Każdy jest w stanie, o którym zawsze marzył. Policja nareszcie zgubiła nasz trop. Chcieliśmy uciec jak najdalej stąd. Siedem milionów begu, ej, wielki jak przy brzegu, ej. Tak jak Żabson przyzwyczajam się do swagu, ej. Chciałbym sobie latać jetski cały dzień, zapomnieć o problemach, wreszcie wychillować się.
Hmm, fajnie wyszło.
Życie jest za krótkie, chciałbym spełnić dziś swój sen. Choć mamy ambicje sięgające wyżej niż Big Ben. Lecz to dla ciebie pozbędę się złych nawyków. Jesteś prawdziwym skarbem na mapie Karaibów. Z tobą każdy zachód wygląda jak Malibu. Nie mogę się doczekać kolejnych wspólnych przygód.
Dobra, nawzajem do, do dziewczyny Kalucha, dobra.
Mam ten zechcę, przede mną tylko fale. To co tworzymy, wychodzi poza skalę. Za mną impreza, za mną moi ziomale. Czekam na jutro, chcę zobaczyć co dalej.
Kiedyś ponad prawem, dziś nie latam już towarem. Po co ziom, po co nas policja szuka dalej?
Wiksa na mojej plaży, Kowin znowu coś smaży. Każdy jest w stanie, o którym zawsze marzył.
Kiedyś ponad prawem, dziś nie latam już towarem. Po co ziom, po co nas policja szuka dalej?
Wiksa na mojej plaży, Kowin znowu coś smaży. Każdy jest w stanie, o którym zawsze marzył.
Piję wino Argentino, za mną piękny widok. Gdyby czas nie płynął, żyłbym ciągle taką chwilą. Ale czeka nas przyszłość, zróbmy coś, co nie wyszło. Wydajmy kiedyś milion, rodzinie kupię wszystko. Za hajsy z banku, ja pod palmami. Chcę nowych planów, chcę kminić się z ziomami. Chcę nową furę, nieważne ile pali. Na niej tylko graf maski to Salvador Dali. Na mnie nikt nie stawiał, teraz już zmieniają zdanie. Jeszcze nie przyszła sława, ale wiedzą, co jest grane. Miałem to w planie, uciec gdzieś nieznane. Policja dalej szuka, gdzie jest nasz raju przystanek. Klimat jest hot, bardziej niż lawa. Jestem młody kot, będzie top, może zaraz. Pozdro Mercury Vice i pozdro dla moich braci. Wy bez napadu i tak będziecie bogaci, jej. Kiedyś ponad prawem, dziś nie latam już towarem. Po co ziom, po co nas policja szuka dalej?
Wiksa na mojej plaży, Kowin znowu coś smaży. Każdy jest w stanie, o którym zawsze marzył.
Kiedyś ponad prawem, dziś nie latam już towarem. Po co ziom, po co nas policja szuka dalej?
Wiksa na mojej plaży, Kowin znowu coś smaży. Każdy jest w stanie, o którym zawsze marzył.
Kiedyś ponad prawem, dziś nie latam już towarem. Po co ziom, po co nas policja szuka dalej?
Wiksa na mojej plaży, Kowin znowu coś smaży. Każdy jest w stanie, o którym zawsze marzył.
Kiedyś ponad prawem, dziś nie latam już towarem. Po co ziom, po co nas policja szuka dalej?
Wiksa na mojej plaży, Kowin znowu coś smaży. Każdy jest w stanie, o którym zawsze marzył.
Kiedyś ponad prawem, dziś nie latam już z towarem.
O nie, psy jebane. Kurde, przeklnąłem.
Kiedyś ponad prawem, dziś nie latam już z towarem.
Dobra, a więc, a więc ja wam powiem tak, nie? To, co się podziało tutaj, to widziałem tam bardzo, bardzo, bardzo dużo nawiązań do, do części pierwszej. I właśnie co mnie bardzo zas, zasmuciło, bo, bo moim zdaniem to, to powinno być takie bardzo indywidualne, tak? I to nie powinno być takie, jak każdy sądzi, że, że o, tamto jest tamto, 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 tak? Że, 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 że to jest praktycznie to samo, co, co było w jedynce. Dlatego właśnie z tego powodu jest, jest takie, jest, mam, mam na to, ja się nie dziwię, że, że to jest trochę gorsze. No, no właśnie to widać nawet, nawet, nawet po tych, po tych łapach, łapach w górę, tak? Ale, ale jak, jak mówię szczerze, to no bo po, no i tam było po prostu bardzo i za, i za duże po prostu nawiązanie do, do części pierwszej, tak? I za, i za duże nawiązanie i to jedna rzecz, która, która mi się właśnie w tym, w tym to jest bardzo podobała. I, i to są takie w sumie takie, tylko takie jedyne dwie rzeczy, które mi się podobały w tym, w tym, w ty, w tym teledysku. I że tam było nawiązanie do, do, do życia Kalucha w, w, w takim jego jakby prawdziwym życiu, bo tam była taka pseudo-Wiki, bo też tam była blondyna, ale dobra, ale ale ja się nie... No każdy wie, co, co, co chcę powiedzieć. W ich życie prywatne, czy są razem, czy nie są razem, mnie to nie obchodzi. A ta druga rzecz, która mi się bardzo podobała, to było to, że, że, że po sam koniec psiarnia, no każdy, no każdy chyba wie, o kogo, o kogo chodzi, tak. I to, że psiarnia wzięła i ich przymknęła, przymknęła ich, znaczy się, no, no wpadli na ich trop, a oni po prostu mówili coś, coś zupełnie odwrotnego, że, że, że ich psy nie znajdą, tak? Ale jednak, i, i, i to mi się bardzo podobało, że, że, że oni nawet i, i, widzieli i ten, i ten, i ten teledysk, jak, jak, jak go robili, i że, i że ich psiarnia znajdzie, ale jednak, jednak, pozwolę powiedzieć, nie, że, że, że teraz mają, mają chillerę, tak?
I to jest naprawdę na, na bardzo duży plus. I że oni po prostu byli pewni tego, że, że, że to im ujdzie tak, no tak, można powiedzieć, że na sucho, ale jednak. I musieli, i musieli chwilę poczekać i jednak to mi się opłaciło, tak? Ja już powiedziałem wszystko, co miałem powiedzieć. Lecimy do os- ostatniej nuty, nie? I chyba nawet do tej najbardziej popularnej. I oczywiście, jak, jak mogło zabraknąć? I to, co mówiłem chwilę temu, kosmos, tak, kosmos jest. I, o, i oczywiście i tego <laughs> hitu, który ma mniej łapek niż, niż było to pierwsze, ale dobra. Ma... No to ma akurat więcej, yy, chyba, chyba to ma więcej odsłon, ale po prostu ludziom się nie chciało dawać łapek w górę i, i, i po prostu dali, dali mniej, tak? Ale ma sto tysięcy, ma proste ma, tak? A więc dobra, ja się cieszę z tego powodu. I mój pies tam śpi i chyba chce jedzenie. Ciacho. Ciasteczko. No się patrzę, więc ciasteczko chce. I są takie ciasteczka dla psów i, i no, i, i temu się po prostu daje, nie? Dobra. I zaczynamy. Ja się powiem już, jak to skończę, po prostu na to reagować, tak? Państw, panie i panowie, kosmos. Hmm, no to nie dotyka.
Mamo, zobacz, ja wędruję pośród planet. Teraz te dni nie będą już takie same. Biorę swój chip, przykładam i pik, pik skaner. Lota w kosmosie, ja wczytuję trapu dane. Mamo, zobacz, ja wędruję pośród planet. Teraz te dni nie będą już takie same. Biorę swój chip, przykładam i pik, pik skaner. Lota w kosmosie, ja wczytuję trapu dane. Widzę planety i widzę już kosmos. Czasem niestety przeszkadza nam tu samotność. Nie dzwoń mi teraz, to nie tak, że ja zajęty. Nie mam zasięgu, bo robię misję na księżyc. Wiem, że na ziemi nie byłem dobry. Spakowałem co trzeba do torby, by lecieć tam, gdzie U F O akordy cieszą mnie jak otwierane orby. Prawie nas mieli i byli blisko. Mieli już każde lotnisko, z Kato po San Francisco. Ale my ciągle głowy nisko, ej. Oczy kosmitów skierowane na rakietę. Słuchają bitu, popuściliśmy go w eter. Wszyscy słuchają, jakby byli w jakimś transie. Dawaj to głośniej, niech usłyszą nas na Marsie. Mamo, zobacz, ja wędruję pośród planet. Teraz te dni nie będą już takie same. Biorę swój chip, przykładam i pik, pik skaner. Lota w kosmosie, ja wczytuję trapu dane. Mamo, zobacz, ja wędruję pośród planet. Teraz te dni nie będą już takie same.
Biorę swój chip, przykładam i pik pik skaner. Lota w kosmosie, ja wczytuję trapu dane.
Przede mną inny świat, kumam się z kosmitami. Miliony kilometrów, nie ma różnic między nami. Teraz jestem Space Cadet w skafandrze Tommy Guny. Kierunek wciąż nieznany, dryfuję gdzieś w otchłani. Mamo, zobacz, gramy dziś w kosmosie
Kurwa.
wszędzie gwiazd tysiące. Ja z moim ziomem lecimy poza słońce. Ta podróż może trwać przecież długie miesiące. Czy to Andromeda, czy to czwarta gęstość. Nowy dom, czas zredukować prędkość. Nad stróżami prawa wychodzi zwycięstwo. Trap pomoże zbudować nam tu królestwo.
Mamo, zobacz, ja wędruję pośród planet. Teraz te dni nie będą już takie same. Biorę swój chip, przykładam i pik pik skaner. Lota w kosmosie, ja wczytuję trapu dane. Mamo, zobacz, ja wędruję pośród planet. Teraz te dni nie będą już takie same. Biorę swój chip, przykładam i pik pik skaner. Lota w kosmosie, ja wczytuję trapu dane.
A więc tak, to mi się bardzo, bardzo, bardzo podobało. Po raz pierwszy w życiu mam, mam bardzo taki teledysk, który nie jest w ogóle agresywny i, i bardzo, bardzo wygodnie się go słucha. A więc to jest taki bardzo duży plus tej piosenki. Co mogę jeszcze o, o tym powiedzieć? Nie było tam w ogóle żadnego nawiązania. Nie było tam żadnego nawiązania. Żadnego. Ani, ani, ani kropli nawiązania. No przynajmniej ja, no przynajmniej ja tego tam właśnie y, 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 widziałem. I do pierwszej części, która się przyjęła właśnie naj... no najgorzej, no. No ta część przyjęła akurat się naj... najgorzej, bo, bo bardzo dużo osób bardziej właśnie, właśnie to no, no hejtuje, no, no co mam powiedzieć. No, no hejtuje to bardzo, ale dobra. I dobra, i, i, ale, ale, ale jak ja mam wam mówić szczerze, to mi się bardzo podobało, bardzo dużo osób po prostu też i też się bardzo cieszy z tego powodu, że, że no, no są tam ludzie fajni w tym kosmosie i tak dalej. I, i podobało mi się to, że, że, że tam, że, że tamta część piosenki Ja dam to zakończenie po, po samym końcu, tak? Że to się bardzo dobrze przyjęło i, i jednak ich zapali. I tylko jeden, jeden szczegół, który nie dawał mi spokoju przez cały ten czas, dopóki zobaczyłem, jak oni byli w tamtej willi, tak? Oni byli na wyspie, na wyspie w poprzedniej piosence, tak? I wpadli do domu Franklina, i tam, gdzie robili napad. I niedaleko domu Franklina jest bank, tak? Dosłownie niedaleko. Jakieś, nie wiem, pół, pół minuty drogi, nawet Cooperem. W G T A, w G T A oczywiście, tak? Tam jest ten sam bank, a oni siedzieli w tamtej willi i sobie brali zioło, tak? Chyba zioło. A więc what the fuck? To jest, to jest, to jest jak tak naprawdę na, na logikę, nie? Dobra, ja tak. Subskrybujcie, łapkujcie, na razie.